Witam. Wielu z Was pewnie siódemki się już nudzą, więc ja sobie pomyślałem, czemu by nie dać husarza na Intercity Moravia i zupełnie zmienić jego zestawienie. Co prawda, może coś tam jest podobne, ale wagony zupełnie inaczej zestawione. No więc ja już zapraszam na ten film. Wszędzie te siódemki. Podsumując, w tym odcinku udało się ustawić husarza na Intercity Morawie oraz wyrzucić siódemkę poza makietę zupełnie. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie.